Przyszłam złożyć skargę. Na kogo? Na Malika Jan. 25 lat temu zamordowała moją matkę. Wtedy jej nie złapano, więc jak to zrobić teraz? Jest pan moją jedyną nadzieją. Proszę otworzyć ponownie sprawę mojej matki. Przykro mi, ale to niemożliwe. Byłam taka młoda, kiedy ta kobieta mnie sprzedała. Malika Jan zniszczyła mi życie, pan mówi: proszę nie płakać. Spróbuję znaleźć te. Muszę panu opowiedzieć o wiele więcej.